Tu, tu, tu rejon jest ładny. Musi być, widzisz? Całe takie dużo, nie? Więc z przewodnikiem półtora godzinki. Ty. Co? To zdjęcie czy kamerujesz?
Kameruję.
Kamerujesz. Bezprzewodowe, powinny małe do ucha być, a nie takie wielkie.
Mateusz, co robisz?
Co robisz?
Ustawiam balans bieli.
Człowiek statyw.
Tam panią nagrywasz, czy jak? Ładne są, nie? Pojechali.
Co ty tam kamerujesz, człowiek statyw?
Ty, oni mówią dla kochana, dla dziewczyn, nie? I to kochamy trzy, to to daje, nie?
Bo idę zobaczyć jeszcze tam za gadżety są.
Nie, nie idę właśnie. No do gazety właśnie jeszcze, nie? Może coś się jeszcze kupi. Ma Mateusz, idziesz? No dobra, to i te dwie mi starczy.
Co kupiłeś?
Otwierać.
Pokaż.
Trzy rzeczy. O.
Okej.
O.
Okej. A dużą masz kolekcję w domu?
To z Warszawy mam, z Wrocławia mam, z Leszna mam, z Ustki mam.
Skąd jeszcze masz?
Zadowolony, do Szymbarka przyjechałem. Super.
Zapraszam do wspólnego śpiewania. To je krótci, to je dłudzi, to kaszëbskô stolëca. To są basle, to są skrzëpczi, to òznôczô Kaszëba, òznôczô Kaszëba. Basle, skrzëpczi, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca. To je ridel, to je ticz, to są hojne widłë gnojne. Hojne widłë gnojne, ridel, ticz, òznôczô Kaszëba. Basle, skrzëpczi, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca.
To je prosti, to je krzewi, to je tylni kłeło łezni. Tylni kłeło łezni, prosti krzewi, hojne, widłe gnojne, rideltić, łeznoczu kaszeba, basce skrzepci, krótci, dłudzi, to kasiewsku stoleca. To są chyci, to są ptyci, to są prusi półtrojeci. Hek, ptyk, półtrojek, tylni, kłeło, łezni, prosti, krzewi, hojne, widłe gnojne, rideltić, łeznoczu kaszeba, basce skrzepci, krótci, dłudzi, to kasiewsku stoleca. To je klyka, a to wół, to je cały, a to pół, kleka wół, cały pół, hek, ptyk, półtrojek, tylni, kłeło, łezni, prosti, krzewi, hojne, widłe gnojne, rideltić, łeznoczu kaszeba, basce skrzepci, krótci, dłudzi, to kasiewsku stoleca. To je myli, a to wiedzi, to są instrumenta w sieci. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Dobrze. Przejdziemy sobie teraz już do ostatniego elementu, jeżeli chodzi o nasz pawilon i chodzi oczywiście o nasze rekordy. Wszystko rozpoczęło się w roku dwa tysiące pierwszym, kiedy pan Daniel Czapiewski, czyli założyciel całego naszego centrum, wyruszył w delegacji do Austrii.
Zapomnieliśmy lampkę wziąć, bo jest ciemno w niektórych miejscach. Jest po prostu czarny ekran.
Czy byłeś gdzieś za nami?
Mówiłem ci, że nie mógłbyś użyć lampki. Jakbyś zapalił lampkę w takim pomieszczeniu, to byś zepsuł wszystko.
Idziemy, nie?
No bo nic nie było wcale słychać, nawet próbowałem przesłony przełączyć, a nic to nie dało.
Nie, to tak zostało wybudowane w takim kącie. Tak została opracowana konstrukcja, żeby już tak to wybudować.
O.
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia.
Pomału, pomału, <laughs> trzeba pić. Trzymaj się. Trzymać cię? Nie, no. Dobra, ja ci trzymam. Chcesz na górę? Na po schodach?
O, łatwo nie jest.
Chcesz po schodach? Jeszcze?
Nie, nie.
No ja idę, będę ci trzymał, dobra już.
No jak nagrywanko? Nagrałeś coś fajnego?
Nie wiem, zobaczymy w domu, to się okaże.
Jak to jeszcze nie wiesz? Ja już parę fajnych rzeczy zrobiłem.
Ja też.
Już? Tak.
Dobra, jeszcze tu mi ten zdjęcie zrobić. Fajne. Z tym drzewem. Fajne, nie? Tak ładnie zrobił, nie?
To jest tylko zwykła wycieczka, którą za ileś lat i tak zapomnimy.
Chyba ty.
Hmm.
No wiadomo, że się zapomni. Zdjęcia, pamiątki tam czasami masz i to wszystko, wiadomo. Wszystkiego nie zapamiętasz. Dawać chłopaki na górę! Dawać! Twardzi jesteście! No masz! Ale nie, powiedz Mateusz, fajne widoki? Tam jak kawałek tutaj i te domki są i tam na nartach jeżdżą, nie? Możemy się przejść, to jest jakieś, nie, dziesięć minut drogi? pięć. Co, lecimy? Mam zobaczyć? Koło tej rzeki?
Jak widoki?
Przepiękne!
Fajnie, a na samej górze wieża cała się trzęsie.
Przepięknie! No i tam jak pięknie widać, tam gdzie na nartach jeżdżą, to jest kawałek, tu widać. Ile pięć, pięć minut.
Ale na nartach teraz nie jeżdżą, bo nie ma śniegu.
Ja wiem, ale możemy iść się przejść, zobaczyć jak jest, jest rzeka, takie fajnie widać, jak góry i rzeka jest, nie? Jest przepięknie. Tylko mam nadzieję, że już tam się nie, nie, nie płaci, no jak będzie się płacić, to trudno, to się zapłaci. Dogonicie mnie chłopaki? Kamerzyści za mną! To ma samochód, ten rządzi, kurna. Autobusem to nie wiem, czy kiedy byś dojechał.
Ja wracam samochodem, wy wracacie na piechotę, proste.
Tak, to ty okazją.
No. No. No.
Kamerę oddasz i do Słupska dojedziesz. <laughs> Z miłą chęcią cię ktoś za tą kamerę zawiezie, nie Mariusz? Jeszcze będzie mu się opłacało i to jak, nie?
No.
O, fajne ujęcie, kurczę. Ale wysoko, naprawdę pięknie wysoko. Kurczę, jak to jest zrobione. Jestem w podziwiu, jak, jak te góry są tutaj, te, te drzewa przepiękne. No, no, no nie spodziewałem się, że to tak będzie pięknie, no.
Zachwycony jesteś, Jarek.
Już kurczę, niemożliwe, no. Tak wysoko się idzie, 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 aż kręgosłup boli. Już myślałem, że nie dojdę. Ale jak zobaczyłem wieżę, byłem szczęśliwy.
A to.
A jak jeszcze na nią weszłem, całkiem. Dziękuję, panowie. I żegnam, bo idę do domu, nie? Wy swoją stronę, panowie, ja swoją, nie?
Dzięki za fajną propozycję wycieczki, było super.
Dzięki. Super.
No, z Mariuszem też nam jest fajnie, spędzać niedzielę.
Chociaż na wieży, chociaż na wieży byliśmy i w Szymbarku, no trudno, dalej nie byliśmy, bo już czas goni.
Trochę na wieży, no. No, ale jest fajna pogoda, cieplutko klimat jest.
Ale jest fajnie, klimat jest. Tak.
No, możemy pomachać, o.
Tam daleko jest to nie.
No.
Wracamy.